Potrzebuję tego jednego.
Siemanko, z tej strony mister Lexani, dzisiaj ze mną Adrian,
Siema.
Cześć!
Adix i Czorny.
Siema.
Cześć.
Daj ten złom.
Nie mogę.
No. <laughs> Co, chcesz coś?
Wszystko.
Mm, tak no poważnie?
Drut kolczasty.
Dobrze. Ile?
To ile masz? O.
Wystarczy ci.
Finalizuj.
Jeden sobie zostawię. No. I teraz sobie zrobię lepszy pistolet.
Okej.
Mam tasak, który zadaje ponad czterysta damage'a.
A ja zobaczę, czy mam...
Albo sobie znajdę drugi pistolet i wtedy to zrobię, no. Bo jak na razie mam słaby.
Mądre, mądre.
No. Ej, a co tu się dzieje? Mogę tu wejść? Nie mogę. Hmm. Ktoś tu już się tam bije.
Ja się już bawię.
Lexani, nie marnuję mu. Nie warto. Hmm.
W sumie nie warto.
Batonik. No i ktoś marnuje znowu ammo.
Czarny.
Lexani.
Czarny.
Czorny! O! Przyjaciel! No i mam kasę z niego.
Thanks.
O.
Kurde, poziom dwudziesty drugi, ciężki do ogarnięcia.
Kurde, ja mam który poziom?
Otwiera od dwudziestego, no.
Siedemnasty. O Jezu. Właśnie mam siedemnasty. Czemu ja to wziąłem?
Otwieraj, czarny.
Co?
No czurno, otwieraj.
A gdzie wy jesteście?
Ej, spierdalaj!
Nie wiem.
Kurwa! Debilu! Co za dureń?
Oni są tutaj, Lexani.
Co się mówi?
Dzięki!
Coś mi...
Dzięki!
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Cześć! A tutaj nie był karabinek właśnie, pamiętam.
Akumulator.
Ach. Mm.
Napierdalać tępe chuje.
A tutaj słyszę kolegę.
Otwórz, otwórz.
Otwórz to, no.
Ty, mogę to sobie wziąć?
Czorny.
No co robię?
No otwieraj.
Ty, mogę wziąć C K...
Ważyć.
Sorry, bawiłem się...
Leżeć!
Nie rusza?
Czemu on stoi?
Sorry, bawiłem się C K M.
No to było.
Kurde, wydzierają się tam.
Hmm. Boże, jak tu mało miejsca. No, panie z Irokezem. Słyszę Zbira. O, Zbir jako szef. No, fajnie.
Ała!
<laughs> O, nie żyjesz. Uleczy... Nie mam apteczek. Przepraszam.
Jak go... <laughs>
Magiczna różdżka, tu jest plan. Tu macie plan.
Bum.
Jej, nowy poziom!
Fajne radio, y, Adix.
Na biurku plankle. Jak?
Adix, fajne, fajne radio leci u
Magiczne.
No.
ciebie.
O, diamenty znalazłem! Magiczna różdżka. Mm. Mm.
E, a tam był stół. <laughs>
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty widzisz ten stół? On jest na dole.
A, na dole.
Mm. Hmm. Xani, i tak nikogo nie zabijesz.
Owde.
Mm. Gdzie idziesz? Idziemy. O, Zbir.
Ja tu nadal jeszcze przyszedłem pozbierać.
czterysta aż? Kur.
O, poczekaj, idę ulepszyć.
Aha.
Serio mogę zrobić mięsną przynętę.
Wciśnij.
<laughs>
E, wciśnijcie B, ciekawe co się stanie.
Wrócę.
Nie, wciśnij B.
Jak wcisną D B, to przyjdą na miejsce.
Cicho. No.
Jeszcze umie dojść.
Znowu się cofamy.
Kanały ściekowe znowu.
Bus, postaw na klasykę, celuj w głowę.
Celny kopnik potrafi zabić. Zbirek.
On już po raz trzeci. Witaj. Dzięki.
Mam fury jak coś.
Ja też mam.
Też mam.
Tylko czekam na tego plujka.
Ja na razie nie.
No z tych. Nie wierzę w niego.
Energii nie.
On tylko teraz dwadzieścia miał.
Nie akceptuj mnie.
Dobra.
Czurny, co z tobą? Nawet tradujecie.
Co ma być ze mną?
No, czarny!
<laughs>
Gołodupcu ty.
<laughs> Koło dupiec. Bo ma... Dobra, dobra, nie. Jak oni się tutaj odradzały? Nie rozumiem. Eleksa, nie zgiń znowu w tym samym miejscu. O, to będzie śmieszne.
Nie.
Kabum!
Bum.
Kabum.
Bum, kabum.
Kabum. Kabum.
A masz, o, a masz, a masz, a masz.
Kabum, kabum, babum. Tak.
Energetyk. Aha, okej.
Jak wstała. Wow. No. Po co czarny kucałeś tak w ogóle?
No bo czasami się blokuje.
Aha.
A my mamy iść tu.
Jest kobieta.
Hm. Czarny w przeciwną stronę idziesz.
Ale tu jest skrzynka.
Aha, i otworzysz ją na pewno.
Łamliwy nóż do trzciny, ale słaby.
Brawo. Gratulacje. Ej, to jest najlepsza rzecz, rzecz w tej grze. To jest zdeptywanie im łbów.
Jaka? O, dowód tożsamości.
U kogo siostra?
O, co, siostra?
U kogoś, który gada.
No mnie. Niestety.
Wiedziałem, tylko ci wkurwiam. He. Żbir, a nie swędacz.
Zostaw Adixa. Tu jest by, zbir.
Tak w ogóle mam tu dużo tych broni, a tylko jednej używam. Cały czas tego klucza nastawnego.
Ja mam dwie.
Skrzynka.
Gówno. Grotto, tak?
Dowód tożsamości.
O.
Ty, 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 poraziło go trochę. O, on jeszcze żyje. Serio?
Kto?
Ty pod prądem poraziłem, dalej żyje.
On przyszedł i mu przywalił w jaja kluczem nastawnym. <laughs> O.
Musiał boleć.
Oj tak.
Wiecie co? Grotto.
Nie.
Jaki youtuber tego używa?
Kto? Co?
Grotto.
Co? Grotto.
Uwaga!
Co ty znowu robisz?
Ale hardcore.
Człowieku, nie baw się dynamitem.
To jest dziecko musi.
To jest dynamomen.
Dynamen? To jest dyma.
Turbo Dymoman, o Boże, ta reklama.
Bo dymumen, dymumen, dym, dym, dym.
No to co z nimi robimy? Ktoś tam w niego rzucił chyba nożem.
Nie, skądże?
Tup do wody. <laughs>
Ona, ona nas tak y, będzie biła, no nie? Ta woda.
Ej, odejdźcie, ja rzucam bombę.
No to rzucę w niego, nie w nas.
Jep.
No to już wszyscy nie żyją. Szmendacz.
Zepsuty młot dwuręczny, bardzo słaby.
Żygo! <laughs> Czarny, rusz się.
Czekajcie, rzucę w niego młotem.
Młotem? Ku...
No i tak miał na zbyciu.
O Jezu!
Dostał w łeb młotem, który zdaje mało.
Nie, człowieku. Włączyłem furię jednym ciosem i zarąbał mu je, jeden cios. Padł od, padł od razu.
Bo był poobijany.
Ale miał pół H P. O, następny poziom.
Dobra, lecimy dalej.
Dobry. Znaleziony, nie kradziony. Wyzwanie ukończone. Takie rymowanie.
O, napój energetyczny. E, my tu skręcamy. E, zbir.
Zbir! Cześć, przyjacielu!
No, <laughs> serio.
<laughs> No nie wiem.
O tasak kolejny na jego ręczy.
Pięć tysięcy expa.
Okej, co się z nim...
The fuck.
No, ruszajcie się. Już. Czy to koniec kanałów? Czy to będzie nareszcie koniec kanałów?
Mam nadzieję.
Bo mi się strać.
Jeszcze sto czterdzieści metrów.
Żygać mi się chce.
Jeszcze coś będzie na pewno.
No jest, plujek.
Grubas.
Grubas.
Dobra, mam beczkę wybuchową.
Jak to Adixde powiedział... Yy, Adix. Yy, ten, <laughs> ten Seba. No co za debil. Ja wiesz co, to, to, to nic z nimi nie zrobi pewnie. O właśnie.
S M A ogarn, bo ci zastrzelimy.
Idę go na pitolem. Już nie żyje? Gdzie on jest? A nie żyje. Co tak szybko?
Fajerwerka, boom.
Proszę, koniec tych tuneli.
Się, się zabiłem. Ty, za, zrobiłem samobójstwo i dostałem level, fajnie.
Mm. <laughs> MrLexani, nie mieszaj się w to.
To macie broń palną.
Dobry. Pluju!
Fuck.
Hmm.
<laughs> Ale dostał.
Boże, przestań żygać. Gin! No, dziękuję. Czemu żyga?
Mało H P, mało H P.
Też mam mało.
Też mam mało.
A ja duzia.
Ja właśnie nie zabrałem wszystkiego jedzenia i picia.
Chodźcie tu.
Ej, tu jest kolejna czaszka.
Oho.
Mmm, czarny.
Wal się.
Mm. <laughs>
Prawny młot, fajnie. Różowa czaszka to była.
A ty nie powinieneś brać jakichś noży do rzucania?
Nie.
<laughs>
Coś ty trafił go?
Nie.
A gdzie my musimy iść? Na dół!
O nie! Ol fort.
Hmm.
Ała.
Zabij się.
Dobra, idziemy.
Ej, czekajcie, czekajcie.
Co tam jest? Czarny tak się patrzył dziwnie na te drzwi.
Ale zwykle w takich ukrytkach coś jest, dlatego patrzę.
A kto wygląda z waszej strony, jak ja kopię im te łby?
Tam znowu ten strzelający, serio.
Plujec, kurwa.
Denerwuje mnie już on.
Czemu ja pięściami go nawalam? Eee, to ja go zabiłem.
O, prawie sześćset do, dolców.
No super fajnie. <laughs> dwadzieścia.
No łopata.
Łopata, chyba cię pojebało, że ją będę
Szufla!
Batonik.
brał.
Hmm.
Czyżby wyjście?
Tak.
Jest, w
Aleluja,
Nareszcie.
końcu.
aleluja.
Czarny!
Aleluja.
Chodź tu.
<laughs> To światło jeszcze.
Jej.
Chciałem się...
Miasto Moresby.
Ah. A się muszę umyć.
O ja.
<laughs> A co śmierdzisz kanałami?
Nie,
<laughs> Jej.
Ty, jak się topię?
Tak in real life.
Jedną nogą w grobie.
Fajnie.
O nie, ale ich tu jest.
Chyba ich tu jest dużo.
No pier... Nie, nie, nie tą bronią. Mam czternaście alkoholu. Gdzie jest moja... Ahem, mój klucz nastawny.
Jak będziemy mieli automat, będziemy robili kapitan bomba. Stajemy i napierdalamy ile fabryka dała.
<laughs> O, mam młotek.
O, piętnaście alkoholu.
Dobra, idziemy.
tysiąc dwieście. O, cześć zombiaczku. <laughs> Dobra. Gdzie? Aha.
Dajcie mi jednego zombiaka.
Ej, tu gościu zdychaj.
Po co ci on? Ocenię, po co ci on?
Bo chcę już wypróbować coś. Ale tu nie ma zombie.
Hmm. Nie, nie ma. Jedziemy do kościoła.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Trzeba się pomodlić za y,
Bum!
Za twoją duszę, chamie.
ojca, matkę.
<laughs> Zdjęło.
A tu wszyscy nie żyją, je!
Części silnika, akumulator, zaraz będę samochodzik miał.
Dobra. O, handlarz, nareszcie. Tyle czekałem.
Co on ma ciekawego? Pewny sierp. U, dużo damage'a ma.
Ja to sprzedaję wszystko.
Tak, co ja mam do sprzedania?
Czy ja mogę kupić? O!
Karabinu nie sprzedam.
Jakaś chujową maczugę mam. Ja tak naprawdę to mam tylko jedną dobrą broń.
Ja nakupowałem sobie drutu.
Nadal nie mam tego. Sprzedajesz pistolet?
Jej, nowy poziom.
Nie sprzedajesz pistoletu, o co chodzi? Hej Bruno!
Kasa.
No i wyładował się mi telefon.
E, dobra.
Czekaj, muszę podłączyć.
Dobra, ja mam wszystko, co potrzebuję.
Yy, tak, czekaj, zmieniło się miejsce.
Ale mam sierpa.
Ty chcesz baterii? No to bierz.
Kto chce baterię?
No jakiś gościu dałem mu.
Dobra, lecimy do tej misji.
A, ten Ryan.
Kurwa, trafił mi.
Lexani.
Lexani!
O.
E, co ty robisz?
Zbieram.
Lexani?
Chodź tu!
Chodź tu do mnie.
Zak.
pięć tysięcy expa.
Mhm.
Yy, lecimy jeszcze, czy kończymy odcinek?
Jak ile jest?
Lecimy.
No to lecimy jeszcze. dwadzieścia minut odcinka.
Mi się już tak... No to...
Mam dwie, mam dwie bronie sieczne, które zadają razem.
Dobra, le lecimy jeszcze zobaczyć tą misję.
Aha.
Tylko na speedzie.
Wreszcie jakąś broń, którą mogę walczyć.
Ym... Gdzie?
I teraz będzie tu leżał.
Ale co? Co będzie leżał?
No.
Yy, dostać się kanałami na posterunek policji.
Znowu?
No.
Tak, ja biegnę.
Pierdolę te kanały. Ja nie chcę ich.
Kanały, kocham was, biegnę do was.
Ja już wiem, jak ten się odcinek będzie nazywał. Kanały są...
Tak.
Oszczy się.
Nie marnują mu! Co się stało?
Oż ty nędzo, dobrze, że nie oberwałem.
Co to było?
Ja tam oberwałem za jeden paseczek.
Ja nic.
Dobra, gdzie jest mój młotek? <laughs> Patrz, jaki mam młotek. Będę gwoździe bił.
Ty powinieneś mieć maczeta, a nie.
No, ja powinienem mieć takie młotki.
Złom elektryczny, serio?
No. Co tam masz?
Maczuga na dwudziesty drugi. Czy dwudziesty siódmy?
Ty szukaj maczet. Broni siecznej.
Ej, a czemu my idziemy tu? My nie tu mamy iść.
Yy, nie wiem.
Chodźcie.
A tędy też dojdziemy.
No.
Idźcie, nie stójcie.
<laughs> No sorry, musiałem mu rozwalić łeb. Coś został w tyle. Przyjaciele.
Ja ich nie lubię.
Średnia apteczka.
D, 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 uciekamy.
Au, au, au. Biją mnie. No kur... Fajnie.
Kofanka, Leksani, wiemy.
Mm.
Psychowanka. <laughs> Ile juchy się przelewa, człowieku.
To jest broń, panowie i panie.
Rurka harmonikowa.
Ja taką...
<laughs>
Rurkę harmonikową używa się do mocowania kibla. <laughs>
Co?
No.
Ja mam mocowany kibel w domu.
No otwieraj czarny. Trzy, dwa, jeden.
No otwieraj to, bo cię kopnę.
Ale chodźcie tu.
Okej.
Albo nie, nie tamten, nie tędy pójdziemy.
Było coś tu? Nie.
Okay. Nie.
Tu coś jest.
Ej, idziecie?
Gówno.
Handluj z Erikiem.
Za wolny rewolwer.
O! Rewolwer.
Ej, chodźcie.
Ale słaby.
Słaby ile on miał?
A, idziemy.
dwieście?
Gdzie wy jesteście?
Chodźcie.
Rewolwer dwieście osiemnaście, to lepszy niż mój mocny pistolet.
Tak, ale... Ale pistolet jest lepszy, bo do niego instalować rzeczy.
A, do rewolwera nie mogę, a to gówno.
Dlatego używam rewolweru.
Albo nie przeżyję.
Rewolwery takie są fajne.
Ale jestem magiem.
Rewolwery są fajne, bo są mocne.
Zrobiłem sieczkę.
Ty, za tobą leci.
Fajnie.
A macie repeater? Dead Island Epidemii, repeater macie, ma ktoś z was?
Nie. Niestety nie mam.
To byśmy zrobili jeszcze drugą część tym postacią.
A może zrobimy.
Drugą część czego?
Yy, Dead Island Riptide.
Nie mam.
To ale kupić można.
Kupcie mi.
No nie, zabili mnie.
O, biedny Lexani.
Czemu leczył go?
<laughs> Dobra, biegniemy, wbijemy się do kanału i zakończymy odcinek.
Kanały, cześć!
Wyłączę. Oj,
I love you.
Nie, kanały.
znowu. O, rozdział ósmy.
<laughs>
Kara za dobre uczynki. Dobra, także kończymy odcinek, a kanały będziemy, z kanałami będziemy się męczyć następnym, niestety.
Boże. Znowu.
Także zapraszam do oglądania, łapkowania, komentowania i
Mm.
I ruchania.
subskrypcji. Siemanko.